Ola, Carlos, Tracker, co słychać?
Ktoś chce zniszczyć całą dżunglę i zbudować tor wyścigowy. Ten, kto to jest, ma wasz patrolowiec, cały pomalowany w centki.
O, to Cheeta! To jaki mamy plan, Ryder?
Pieski, przed wami nowy patrolowiec!
Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder!
Robopsie, zabierz nas do dżungli!
I zaraz powyrywam wszystkie te drzewa! To największe drzewo, jakie widziałam! Jeżeli uda mi się je powalić, to przewróci wszystkie drzewa w dżungli! Cheeta znowu wygra!
O, o! Nie jest dobrze. Cheeta chyba kieruje się w stronę tego ogromnego drzewa.
Musimy ją zatrzymać, zanim zdąży je przewrócić.
Robopsie, ustaw się za nią tyłem! Szybko, Rubble, wystaw hak holowniczy!
Mam ją!
Robopsie, gaz do dechy! Cheeta potrzebuje naszej pomocy.
Chwytaki!
O!
Dzięki, Ryder. Psi Patrol uratował dziś dżunglę.
Bo gdy oszustka Cheeta próbuje zniszczyć wasz dom, to wołajcie o pomoc!
Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon!